Co chcesz robić Piotrek? Dla stowarzyszenia Akceptacja wysyła mi książki, a gdzie one w ogóle są? Nie no, ja wiem gdzie ty książki. Trzeba wyciągnąć książki. Gdzie one są dziś? O tutaj są. Tam... Schowane. Głęboko. No. Chcecie zobaczyć jak ćwiczymy? O tak ćwiczymy, że tutaj jest nasz ciężarek. O między skakanką i w ten nocy sposób ćwiczymy, że to wszystko sobie, wszystko sobie tutaj leży po prostu. Czeka na swoją kolej. Kiedyś może będziemy O, właśnie to. O, już nam nie dużo zostało tego. Wszystko poszło po ostatnim wpisie. Tak. Dobra. Zamówienia. Długopis. Tutaj są koperty. Tu mamy przygotowane znaczki. Będziemy adresować. Gdzie jest długopis, który sobie położyłem Jest. Jak zawsze. Na tym biurku zawsze jest. Tak Zresztą to to widać. Są kupony do, na pizzę, tak. Gdzieś pieczątka pieczątka y, jest. Tu jest nasza pieczątka. Pokaż pieczątkę Tak. Mamy swoją własną pieczątkę. Piotr i mają pieczątkę, więc każdy, kto coś zabawia, książkę, to. O, dostaję. O, niedobrze się odbiło. To jeszcze raz. O. No. Dostaje. No i my dzisiaj wysyłamy bardzo dużo tych książek, bo tutaj już są zaadresowane. Tak, tutaj o. Mamy zaadresowane i. A dla... jeszcze będzie kilka. Tak. Jest, jest jeden polecony Aha. Tylko gdzieś mam karteczkę Tego wie pani co ja zrobiłem, bo ja się podpieszyłem i na ten polecony to taki znaczek Na ten polecony, no to do tak? Tak? A, A, A to będę już zwykłe zwykle Dobra Skrycie. numer 251 jest nasza A tam nic nie ma. Nie ma nic. Bo ja wyciągałem wszystko. ostatnio. A może coś? Pusto. Wiele, musicie tutaj coś wysyłać nam. <grystanie> Nic nie ma, no cóż. My wysłaliśmy za to przed kilka kilkadziesiąt listów.